Uwaga! Ten materiał zawiera spoilery do gry Stray. Jeśli nie chcesz znać fabuły gry ani innych szczegółów, zrezygnuj z dalszego oglądania. Stray, gra o rudym kocie, który podczas eksplorowania świata postapokaliptycznego z innymi kotami wpada sam do głębokiego rowu. Okazuje się, że wpadł do miasta zamieszkiwanego przez roboty. Każdy z robotów chciałby uciec z tych slumsów, ale nie może przez zurgi, czyli takie małe fioletowe glati, które atakują wszystko, co zobaczą, ale ich słabością jest światło. Kotowatość w tej grze jest świetna. Mówię o tym, dlatego że mało jaka gra ma taką kotowatość. Zamiast człowieka, który tak lubił koty, że dostał cozy web, jest tu zwykły normalny kot. Przemyślane jest również to, że kot nie może wchodzić w interakcję z robotami. Kot może dopiero wchodzić w interakcję, ale pod pośrednictwem robocika B dwanaście. Opis. Gra ma PEGI dwanaście. Są w niej trofea, co najciekawsze, można ją przejść w mniej niż dwie godziny, ale trzeba znać każdą lokację. Nie martwcie się, ja za pierwszą próbą przeszedłem ją w osiem godzin. Gra waży około trzynaście gigabajtów, więc nie tak dużo. Zapomniałem powiedzieć, że sama gra przypomina mi klimatem cyberpunk. Opinia. Gra jest bardzo wciągająca. Oceniam ją na dziesiątego października.